Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie świętego Michała Archanioła na czasy ostateczne wraz z komentarzem Luz de Maryi po orędziu. dwunastego września dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Umiłowani Przenajświętszej Trójcy oraz naszej Królowej i Matki, przychodzę do Was z Bożego rozkazu. Jesteście uprzywilejowanym pokoleniem, pomimo ogromnej liczby złych uczynków, za pomocą których ranicie serce naszego najukochańszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. A pomimo tego Boże miłosierdzie wylewa się na to grzeszne pokolenie. To, co jest czasem dla człowieka, nie jest nim dla Bożej woli. Żyjecie myśląc, że nic się nie wydarzy i że będziecie dalej mogli patrzeć na siebie twarzą w twarz przez długi czas. Ale już tak nie jest. Dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, ludzkość weszła w czas, w którym jest wciąż zaskakiwana przez siły przyrody, słońca i samego wszechświata. Księżyc daje odczuć swą siłę, oddziaływując na pływy. Zło rozpętuje swój gniew przeciwko dzieciom Bożym, sprawiając, że przerażacie się proroctwami, po to, żebyście szli dalej, nie pragnąc nawrócenia. Tak wiele jest dzieci Bożych, które w każdej chwili łamią Boże prawo, pozwalając sobie na to, co w swoim osądzie uważają za grzech lekkie, ale żyją niskimi instynktami ciała i nie decydują się na to, by pokonywać pokusy. Wiecie, że istnieje Pismo Święte, ale znacie je tylko powierzchownie, a uważacie z siebie za wszystko wiedzących w sferze religii i w każdym istniejącym temacie. Żyjecie dając znaki swojej wyższości swoim braciom. Żyjecie dryfując bez zobowiązań. Żyjecie swoimi kaprysami i pomnażacie swoje własne błędy, aż stajecie się nieodpowiedni, w dosłownym tłumaczeniu nie na miejscu, źle wybierający czas i drażniący dla swoich braci. Jest to czas na to, żebyście weszli na drogę pokory, uznając siebie samych za grzeszników, nim będzie za późno. Ludzie muszą uznać to, czym są. Pokorny, że jest pokorny, pyszny, że jest pyszny, a następnie zacząć wewnętrzną przemianę. Umiłowane dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, módlcie się bez ustanku, a tym, którzy wyśmiewają się z was, ponieważ się modlicie, nie odpowiadajcie. Zachowujcie milczenie i módlcie się za tych braci, ażeby się nawrócili. Dzieci naszej Królowej i Matki czasów ostatecznych. Czas nadszedł. Ramię Ojca pozwala, by powoli spadały na ziemię ostatnie krople Jego kielicha, opuszczając swoje wszechmocne ramię. Ludzie dzielą się całkowicie na tych, którzy wierzą w Przenajświętszą Trójcę i w naszą Królową i Matkę, oraz na tych, którzy nie wierzą, ponieważ nie będzie miejsca dla letnich. Księga Apokalipsy trzy, piętnaście szesnaście. Człowiek dociera do punktu, w którym musi podjąć decyzję: być z Bogiem lub przeciwko Bogu. Być z naszą Królową i Matką lub przeciwko naszej Królowej i Matce. Wy nie osądzajcie, gdyż Boże miłosierdzie trwa w każdym czasie. Żyjcie jednością i miłością braterską, jako że zarówno miłość bratnia, jak i posłuszeństwo Bożym nakazom sprawiają, że demon jęczy w przerażeniu i lęku.
Otrzymaliście błogosławieństwo olejku dobrego Samarytanina oraz tego olejku, który nosi moje imię. Stosujcie je. Przyszedł czas. Są dla was ochroną. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Ludzkość poraniona obrzydliwymi grzechami jest oczyszczana. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Módlcie się. Niektórzy ludzie, będąc osamotnionymi i zdezorientowanymi w życiu, od teraz wejdą na ścieżkę cierpienia w rękach sług zła. Wielki znak na niebie następuje i nasza Królowa i Matka z Guadalupe zadziwia ludzkość, ukazując to, co jeszcze nie zostało ujawnione. Będzie trwać dalej aktywność wulkanów, wód, trzęsień ziemi oraz pożarów, nękając ludzkość, co jest częścią tego, z czym będziecie się mierzyć. To słowo nie jest po to, żebyście zachowywali je dla siebie, ale po to, żebyście je zgłębiali i żyli nim w duchu i prawdzie. Moje niebiańskie legiony trwają w gotowości na Boże rozkazy. Bądźcie miłością, a cała reszta będzie wam dodana. Ewangelia według świętego Mateusza sześć, trzydzieści trzy. Błogosławię was, święty Michał Archanioł. Witaj, Najczystsza Maryjo bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo bez grzechu poczęta. Komentarz Luz de Maryi. Bracia, wobec tego słowa świętego Michała Archanioła zapraszam was do wypowiedzenia jednym głosem. Fiat voluntas tua. Amen. Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie świętego Michała Archanioła na czasy ostateczne. dwunastego września dwa tysiące dwudziesty trzeci rok.